To jest nasze małe stoisko. O, fryz poprawię. No, zmęczeni dzisiaj jesteśmy, bo dużo wiary było. No, tak się prezentuje nasze małe stoisko Minelaba. Łukasz poszedł e, ze swoim live'em e, na TikToku e, pokazać czołg. O, neodymowy Mario. Siemanko Mario. Już nawet neodymowy nie mogłem powiedzieć, bo zmęczony już jestem dzisiaj. Jest jeszcze opcje. No, Mario, musimy wreszcie się umówić. Tak, tak. No, to jest nasze stoisko z, z wykrywaczami Minelaba. Mamy X T R-kę, Equinox osiemset, Equinox siedemset, Equinox dziewięćset i, i tutaj Manticora. No i tam inne wykrywacze, troszeczkę mniejsze i gadżety jakieś, tak. Blisko nas, blisko nas e, stoi czołg. Jak Łukasz wróci, to ten, to później wam czołg pokażę, jak będzie chwila. A tymczasem już ten, e, że tak powiem, dojeżdżamy dzisiejszy dzień, bo zmęczeni jesteśmy. Dużo ludzi było. We trzech byliśmy na stoisku i ciągle ktoś przychodził, wykrywki oglądał. No i pytał się o różne sprawy. Zazwyczaj e, padało pytanie, no sprzedajecie wykrywacze, a przecież w Polsce nie można chodzić legalnie. A my mówimy, że można chodzić, tylko trzeba pozwolenie za osiemdziesiąt dwa złote wykupić. A wszyscy buzia. O tak. No jak to tak? Ja mówię, no tak, po prostu ludzie nie wiedzą. Nie wiedzą, że można chodzić z wykrywaczami, tylko no takie mamy prawo póki co, że trzeba wykupić sobie taką licencję, że tak powiem, no to pozwolenie na dwa lata. To są śmieszne pieniądze. To karta wędkarska na rok kosztuje trzysta złotych w przybliżeniu, a po, po, pozwolenie na, na wykrywkę osiemdziesiąt dwa złote na dwa lata. To dużo taniej być poszukiwaczem jak wędkarzem. No. A hobby, przerabiam jedno i drugie i nie wróciłbym do, do wędkarstwa. No tak, dokładnie. Ludzie mało wiedzą. O, Łukasz spaceruje.
Na YouTubie.
Siemanko. No, YouTube po pozdrawia e, TikToka, bo Łukasz jednocześnie live'a na, na TikToku robi, ale a zaraz będzie kończył, to dołączy do nas. Bartek z e, kanału Alfabeta był, e, ale już pojechał do domu, bo no, coś tam dzieciaczek jego e, troszeczkę się rozchorował, więc musiał się zerwać, ale jutro, jutro ma być znów z nami. E, Łukasz, e, detektorysta Japa, Mario. No ja dzisiaj już trochę niewyraźny jestem, bo, bo zajechany jestem przez, przez te targi. No jakbym na chwilę odszedł, to poczekajcie, bo e, ktoś przyszedł na, sto, na, na stoisko. Ale póki co ten, póki co jestem wolny. Biegiem do celu, siemanko. O, przesunę to troszkę. O, takie kubeczki rozdajemy dzisiaj dla widzów naszego kanału. Tak, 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 pójdę, jak ktoś podejdzie, tak. Ale póki co ten. Posiedzę z wami. Obok nas inne firmy są z wykrywaczami. Jest również... E, o,
A tu drugi live, zobaczcie. A Grosik robi live'a na YouTubie.
o, siemanko, dwa live'y, patrzcie.
Siemanko, siemanko.
YouTube skrosowany z TikTokiem, ale, ale bomba.
Pozdrowionka.
<laughs> Pozdrawiamy. No. E, inne firmy są również e, sprzedające wykrywacze, a marki takie jak, jakie dziś na tych targach są, to X P, e, Nokta Makro, e, Rutus, no i Minelab. Innych marek nie widziałem. No głównie, głównie e, jest na tych targach e, broń, akcesoria, czyli optyki jakieś, gadżety różne, e, strzelnice się reklamują, grupy rekonstrukcyjne, e, survivalowcy są, biała broń, e, wojsko jest, no dużo, dużo sprzętu ciężkiego. Wieczorem wrzucę na YouTubie e, e, praktycznie całą, albo na pewno dwie trzecie, dwie trzecie e, z tej hali C, na której jesteśmy. Opowiedz co za targi, bo ja nie wiem za bardzo. A targi to są e, Pro Arma się nazywają, to są e, promilitarne, survivalowe ze strefą detektorystów.
E, no, na które się załapałem w ostatniej chwili. Ostatniego dnia e, wysłałem zgłoszenie, zgłoszenie i ten, i ze swoim sklepem tutaj e, przyjechałem. Miałem być, mieć stoisko na, na zewnątrz, ale, ale dorzu-, dorzucono mnie e, e, tutaj blisko, blisko innych e, firm z wykrywaczami, więc no, jak ktoś chce wykrywacze sobie potestować i pooglądać, to wszystko ma na kwadracie. O, ktoś pisze, że widział się dzisiaj ze mną. Zaraz zobaczymy, kto to ten. A Mariusz Esz, siemanko. Tak, pozwolenie można e, załatwić sobie bardzo prosto. Wystarczy wejść na stronę Polskiego Związku Eksploratorów. W Google wystarczy wpisać Polski Związek Eksploratorów i na tej stronie otrzymacie informację, jak otrzymać pozwolenia na legalne poszukiwania. I później do Grosika wbijamy i kupujemy jakiś wykrywacz. Minelab, ewentualnie Garrett, bo Garretta też mam w swojej ofercie. Czyli takie żół-, żółte wykrywacze. Jak wszyscy e, znamy tą markę. No, żółte, żółte, czarne też robią, no. Ale głównie tamta marka jest znana z żółciutkich kanarków tak zwanych. Miałem kiedyś takiego. A Łukasz gdzieś poszedł, ale to nic. Momencik. Top chat. No. No, dzisiaj sporo osób było z kanału, które e, oglądają ten mój, mój mały Tomasz Kropek, siemanko, e, ten mój mały, mały, skromny kanał. E, widziałem, że zostało sześć, sześć subów do, do tego, do tysiąca pięciuset, więc może się uda ten weekend wbić i wtedy by, byśmy polecieli z konkursem. E, a jak nie, no to poczekamy. No i kto przychodził i by, był z moich widzów, to, to dostawał ode mnie kubeczek. A kto nie dostał, to niech się, niech się ten przypomni. Albo jutro, jutro odbierze. A kto przyjedzie, to zapraszam. Dla, dla widzów moich to mam ich sporo. Kilkadziesiąt jeszcze. Dobra. Przesunę sobie centrum prasowe, czyli krzesło i stolik. O, ale jest fajnie. Wykrywacze w tle. Eee, A jak wam weekend mija? Bo u nas aktywnie. A Łukasz nadaje, Łukasz nadaje cały czas. Łukasz nadaje na TikToku.
Dobry. To na pewno na dłużej. Stawimy się na dłużej. A, dalej lewik leci.
Cześć.
Tak.
Jak tam dzisiaj?
No.
A jako tako. O, to jest kolega z sąsiedniego stoiska.
Dzień dobry, Łukasz, miło mi.
Przy, przywitaj się z moim live'em na YouTubie.
Dzień dobry.
Jak chcecie safe albo jakąś szafę pancerną, to tutaj jaka firma?
I, i z moim.
Korina Polska, tylko tam.
Korina Polska, tak.
<laughs> Tylko i wyłącznie, pamiętajcie.
Tylko tam. O, tutaj drugi, drugi live, tak.
<laughs>
No.
Damy zniżkę tutaj na hasło.
<laughs> Da, da hasło tak jest,
Spoko, na hasło Grosik.
Na hasło Grosik dajemy zniżkę.
Grosik, tak. Zniżki są. Jak chcecie safe kupić. Porządne, ja sam już jeden wypatrzyłem.
Dobra, zniżki zgadzam.
No, słuchajcie.
Okej, do zobaczenia.
No dobra, słuchajcie.
No, momencik, zobaczę tylko na czat. Tam e, coś pisał.
To powoli kończymy w takim razie. I jutro się odpalimy.
Olo, Śląski Pieron, siemanko.
Życzę, życzę miłego wieczorku i do usłyszenia.
Marcin, siemanko. Wybaczcie, że wcześniej nie zobaczyłem, ale tutaj rozmowy trwały. Łukasz, skończyłeś?
No?
To chodź, dołącz do naszego tego. Weź sobie krzesło, zapraszam do naszego.
Poczekaj, zaraz przyjdę, to poczekaj.
No, tylko jeszcze ten, no, zła, złap oddech. Łukasz poszedł tylko się przy, przypudrować. E, detektorysta Japa, jakby ktoś nie wiedział. Był jeszcze Bartek za alfabety kanału, ale Bartek pojechał do domu. Jutro będzie. Jutro jeszcze live'a zrobimy takiego, e, no, większego, że tak powiem. A, no tak, tak, tak. A po obiedzie to komunijnym to trzeba, trzeba. Odpoczywaj, Mario. Odpoczywaj, Mario. A my tutaj jesteśmy na stoisku, ale już, już coraz mniej, mniej, mniej osób jest. Indiana Jones, siemanko. Indiana coś napisał? Indiana Jones. Ja nie mam Rutusa, ja nie mam Rutusa, ja mam, ja mam... Ja zabawkami się nie bawię, ja mam Manticorę, patrzcie. Na żywo, Manticora. Tylko dziewięć tysięcy dwieście złotych u Grosika. No. Taki sprzęt. Dla profesjonalistów.
A dla początkujących X T R Pro. W tym tygodniu będę miał bardzo dużą dostawę, więc dla wszystkich zamawiających u mnie będą wykrywacze do, do, dostępne, a inne sklepy nie wiem, czy będą miały. Raczej nie. Mario, tak, odpoczywaj. Wszystkiego dobrego, udanego weekendu. No, Manticora fajny sprzęt. Dzisiaj pierwszy raz ją otworzyłem z pudełka i, i włączyłem i powiem wam, że e, będę potrzebował przeczytać instrukcję obsługi do Manticory, bo e, to nie jest zabawka. Inne wykrywacze, o tak się rozpykuje, pyk, pyk, pyk. E, a, a ten wykrywacz widzę, trzeba będzie instrukcję pierwszy raz w życiu chyba przeczytać. No. O, brodaty, siemanko. Zbyszek. Zbyszek, masz już X T R-kę? No powiem wam, że zja... zajechany jestem, zjarany taki, kurczę. Ciepło jest na tej hali. Nie gorąco, ale tak e, ciepło dosyć. Jeszcze nie mam. Zbyszek, jakbyś chciał e, na, na pali mi się, to w tym tygodniu będę miał dużą ilość X T R-ek. trzydzieści pięćdziesiąt sztuk będę miał, więc jak ci się śpieszy, to ten, to wal do mnie w ciemno. To będę miał. Dla ciebie. No, testowałeś i jak tam? Jak tam, jak tam na morzu wyszło?
Zapomnij.
Zerknę tylko na, na godzinę siedemnasta dwadzieścia pięć. pięć minut jeszcze i, i kończę live'a, bo będziemy powoli składać stoisko. Do osiemnastej jest. Jest stabilny. No, tak jak ci mówiłem. Na polu też jest stabilny. No, głównie chodzę na czułości dwadzieścia pięć, tam e, czasami przy, w różnych takich dziwnych miejscach zjeżdżam na dwadzieścia dwa, a tak dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć czułość z wykrywaczem.
No i dobrze. Jak Zbyszek potwierdza, że w morzu jest ok, to jest ok. A ja potwierdzam, że na polu jest ok. I na łące. I w lesie. O, spoko Zbyszek, to podeślij mi. Mariusz Pelon, siemanko. A słuchawki do X cztery nad morze to są te same, które pasują do Equinoxa. Identyczne słuchawki. No a bezprzewodowe to są te od Equinoxa e, dziewięćset i siedemset. M L osiemdziesiąt pięć. Rutus wyszedł. No, przychodzili tutaj do, do nas z Rutusa. I nie, nie będę nic mówił, no. Tylko się uśmiechnę. Oglądający, co nie? I przychodzili na, na MyLaba i mówili coś tam. Uśmiechnę się. Szału nie ma. Zbyszek, bezprzewodowe jeszcze nie, nie dotarły do nas cenniki, ale pewnie stawiam, że będą kosztowały tyle co M L osiemdziesiąt do osiemset, sześćset, czyli tysiąc sto złotych, albo i więcej. Chyba że e, ktoś wystawi, kto nie chodzi ze słuchawkami od Equinoxa dziewięćset i siedemset, co nie? Więc trzeba czatować na O L X-ie i Allegro. Majer, hello. Weź sobie krzesło, Łukasz.
Siemanko. Jeszcze pół godziny.
No, i pięć minut jeszcze i ten, i zaczynamy pakować stoisko. Łukasz, Łukasz dołączył.
Witam serdecznie wszystkich, detektorysta Japa z tej strony, pozdrowionka.
No, patrz, patrz jaki ma, jaką ma ten, jaką ma,
Jest czapeczka i naszyweczka.
ta, a na naszywce, na czapce ten detektorysta ma logo MyLaba, więc musisz do końca życia z MyLabem chodzić, jak takie logo sobie Łukasz zrobiłeś, patrzcie. On, <laughs> jego, jego japa ma MyLaba na, na czapce, więc musisz z MyLabem wychodzić do końca życia.
Tylko tak.
No. No, no to dobrze, Łukasz.
Tylko, tylko.
Tak, Team Milla, Milla. Czekaj, weź czapeczkę. Weź sobie złóż. Tam z tyłu, z tyłu, za bidonami, za bidonami.
Weź sobie jeszcze chwilę. O. Tak. Team, tylko muszę sobie <laughs> przy, przyregulować tą czapeczkę.
Ja też.
O. No, mamy czapeczki Minelaba.
Team Grosik, Minelab, Polska. Pozdrawiam.
Tak jest.
<laughs>
Minelab Polska. No, jest, oj, patrz, logo Minelaba w tle, nieźle, kurczę. Nie planowaliśmy tego, co?
Nie, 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 nie.
<laughs> A wyszło, wyszło jak w studio.
Spontan.
Tu Radio Wolna Europa. <laughs> Tak, Radio Grosik, T V Grosik, Grosik T V.
<laughs> Tu Radio Grosik.
Chcecie czołg zobaczyć? To wam, czy, czy to normalne, czy, czołg?
No idź kraba im pokaż. Krabik jest sztos.
O, a może, może kraba wam pokażę, tylko czapeczkę ściągnę, bo ja nie lubię z, z czapką chodzić na co dzień.
A ja lubię.
To po, pokażę wam ten, e, pokażę wam e, czołg.
Zapraszamy, nawet się nie zastanawiajcie. Jutro cały dzień atrakcji.
Tak jest. Partyzanci Lubelszczyzny. Kanał na YouTubie. O takie logo mają. No, już dochodzę do, do naszego czołgu. Proszę bardzo, Leopard dwa, wersja A pięć. E, Japa dał mi łuskę od takiego czołgu. Wystrzeloną, taką błyszczącą. Miałem ją, miałem ją dziś, dzisiaj wziąć na stoisko, może jutro ją wezmę. Jak ktoś będzie chciał i wpadnie tutaj do nas na stoisko, to, to sobie ten e, podotyka taką łuseczkę z tego czołgu. O. Tak to wygląda. Dobra, idę dalej. Mijamy, mijamy leoparda. Idziemy do kraba. Do kraba można wejść nawet, patrzcie. Dobra, idziemy dalej. O. Ten krab jest duży. Powiem wam. Ostro wygląda. O, tak się, tak się prezentuje. Krab. O, lufa. Kawał maszyny.
Dużo tutaj stoisk i innych e, atrakcji. Wieczorem filmik wam rzucę. E, taki z objazdu po różnych stoiskach w cztery K, więc można będzie szczegóły zobaczyć. A tymczasem będę wracał na nasze stoisko i powoli żegnał się z wami, bo musimy składać się. E, a jutro kolejny dzień. Dzisiaj jeszcze pakowanie, składanie, a jutro o piątej pobudka. No i co, Łukasz, żegnamy się z widzami.
Tak, zapraszamy jutro.
Tak, zapraszamy na ProArmę.
No i będzie live, na pewno.
Będzie live'ik, tak, tylko jutro z Bartkiem zrobimy, co nie?
Spoko, no.
No, z Alfą Betą zrobimy.
No, obserwujcie, bo będą długie relacje, tak więc na pewno nic was nie ominie.
Dobra. Tak, trzymajcie się.
Gwarantujemy.
Trzymajcie się i do jutra.
No strzała, hej, hej. Golden Maniek był, pooglądał.